Pamiętajcie, najszczęśliwszy okres w życiu człowieka to powinno być dzieciństwo. Wypychanie do okresu życia, w którym dziecko już będzie musiało radzić sobie samo, jakby przedłużcie to najbardziej jak się da, żeby ono nie musiało sobie radzić. Jak najdłużej wspierajcie, jak najdłużej towarzyszcie dziecku, żeby ono jak najdłużej tym dzieckiem waszym mogło być. Nie pchajcie do dorosłości, dlatego że to jest najszczęśliwszy okres w życiu człowieka. Jeżeli oczywiście normalni rodzice, nie? Na przykład robienie panny z bardzo młodej dziewczynki to jest bardzo zła rzecz, bo wypychasz ją w ramiona chłopców. Po co? Żeby jakiś debil ją złomotał, rzucił, nie chciał, nie kochał albo coś. Jeżeli ona się zakochuje, to co mówisz małej dziewczynce? Że to jeszcze za wcześnie, ale rozumiem, co czujesz. To nie jest jeszcze czas na takie rzeczy. Kiedy będzie miał czas? Jak skończysz siedemnaście lat. Wtedy jesteś wstępnie dojrzała, wstępnie, on też jest wstępnie dojrzały i są pierwsze próby relacyjne.